Pięć wyników z krwi, które mogą sygnalizować problem, a Twój lekarz o nich nie wspomni. A C T H. Ten hormon kontroluje wydzielanie kortyzolu, hormonu stresu. Prawidłowy wynik to między dziesięć a piętnaście. Jeżeli jest dużo wyższe, może to oznaczać zaburzenie związane ze stresem chronicznym, nadnerczami, a także z problemami hormonalnymi. To może być klucz do zrozumienia, dlaczego czujesz się wyczerpany. Drugi marker to enzym D A O. Jeśli Twoje wyniki pokazują jego niski poziom, to możliwe, że masz problem z nietolerancją histaminy. Skutki? Bóle głowy, czerwona wysypka na skórze, zmęczenie, problemy trawienne, a co najgorsze, te objawy mogą przypominać inne problemy, przez co często nie są diagnozowane. Homocysteina. Podwyższona homocysteina to cichy zabójca. Może prowadzić do chorób serca i udaru. Jeśli masz ją na poziomie wyższym niż wartość jednocyfrowa, między sześć a osiem, to nie bagatelizuj tego, warto ją kontrolować. Hemoglobina glikowana pokazuje średni poziom cukru z ostatnich trzech miesięcy. Jeśli jest za wysoka, to możesz mieć insulinoporność albo cukrzycę typu drugiego. Niska ferrytyna, magazyn żelaza. To nie tylko anemia, to też zmęczenie, mgła mózgowa i wypadające włosy. Czy lekarz mówi Ci, że wszystko jest w normie, a Ty nadal czujesz się do bani? Nie daj się zbyć, naucz się czytać wyniki samodzielnie i zadbaj o swoje zdrowie.